Michał, do momentu tego feralnego kopnięcia, jak oceniasz walkę?
No nie mi oceniać, wydaje mi się, że prowadziłem po dwóch pierwszych minutach takich słabszych, no ale no taki jest sport, no, raz się wygrywa, raz przegrywa, dłuższą przerwę. Nie szukam usprawiedliwień, Karol wygrał przez knockout i dziękuję, jest lepszy.
Czy po tym kopnięciu ty byłeś gotowy do walki w parterze?
Tak, ja właśnie nie wiedziałem, dlaczego sędzia przerwał, bo zdarzają się kopnięcia, ale ja byłem cały czas świadomy i byłem zdziwiony przerwania walki, tak.
Możemy to interpretować jako jakiś błąd sędziego jednak?
Nie no, niekoniecznie błąd sędziego, ale troszeczkę odrobinę wstrzemięźliwości by wystarczyło i by było lepiej.
Po tak wspaniałej walce chyba będziemy na ciebie czekać w kolejnej w KSW.
Miejmy taką nadzieję. Dziękuję.